Cześć. Dzisiaj chciałem powrócić do kopiowania połączeń pomiędzy plikami. Wcześniej mówiłem, że wystarczy kliknąć takie jedno połączenie, które tutaj widzimy, po prostu kopiuj i wklejenie go do innego pliku, ale dzisiaj chciałem pokazać, co zrobić, jeśli mamy takie bardziej skomplikowane połączenia, tak jak na przykład w tym pliku, w którym zaraz pokażę, jak to jest zbudowane. Ten mój model jest zbudowany z czterech tabel, w którym na początku wskazuję po prostu plik, z którego będę czerpał dane. W tym pliku mam cztery zakładki. Każda z tych zakładek zawiera trochę inne dane, tak, bo <clears throat> ta zakładka key zawiera po prostu listę <clears throat> unikalnych numerów pracowników. Ta zakładka name zawiera oczywiście ten unikalny numer, ale już imiona, nazwiska. Zakładka date <clears throat> zawiera na daty, no niech będzie urodzin dla każdego pracownika. Czyli najpierw mam to połączenie, potem zapytanie data jest połączone do połączenia, tak samo dwa pozostałe, natomiast w tym trzecim połączeniu jeszcze oprócz tego, że łączę się do tego pierwotnego połączenia do pliku, to jeszcze za pomocą scalania dogrywam informacje z tych dwóch tabel. I jeśli będę chciał skopiować taki jakby system połączonych zapytań, to po pierwsze trzeba się zastanowić, które jest takie wynikowe połączenie, wynikowa tabela. I wynikową tabelą w naszym przypadku będzie ta tabela key, bo ona korzysta z połączeń do tych dwóch plików, ale też korzysta z połączenia do tego jakby pliku matki, a te dodatkowe dwie tabele również korzystają z połączenia tego pliku zewnętrznego. Więc jeśli w tym wypadku będę chciał skopiować to ostateczne jakby połączenie, tę ostateczną tabelę, to wystarczy, że zrobię kopiowanie. Tutaj otworzę sobie nowy plik i w nowym pliku, jeśli pójdę na kartę dane, zapytania i połączenia i będę chciał tutaj wkleić to, co skopiowałem, to skopiują mi się od razu te wszystkie cztery połączenia, dlatego że to jedno połączenie, które zaznaczyłem key, wymaga połączenia do tych trzech innych źródeł. I dzięki temu przeniosłem taki cały jakby ekosystem, powiedzmy, czterech źródeł do innego pliku i skopiowałem właściwie tylko te połączenia. Już nie musiałem kopiować żadnych zakładek, nic więcej, ale mam dzięki temu ten sam zestaw danych w zupełnie innym pliku. Myślę, że to jest fajna opcja, która pomaga pracować na podobnych danych, ale w różnych plikach, bo czasami wykorzystujemy je do czegoś innego. Powodzenia!